Cześć, tutaj Leszek z kanału YouTube Kuba Kuba. Jestem w Ojcowie na parkingu. osiem złotych za godzinę, zdzierstwa jak nie wiem. Lepiej by te automaty, to jest porażka, bo są tylko dwa, a miejsc jest siedemnaście, nie wiem, pięćdziesiąt cztery. Czasami jest wszystko zawalone, nie ma jak kolejka do parkomatów, także sobie to wszystko wejście zakalkulujcie, nie podoba mi się to absolutnie. Tutaj to wszystko do Ojcowa nie można wjechać. Trzeba gdzieś na cztery godziny brać pięć godzin bilet. Chyba że zaczniecie, tutaj jest mało od Ojcowa. Ja idę dalej, bo chcę najpierw przejść to wszystko, a później dopiero ten, a później dopiero na końcu te ruiny ojcowskiego tego zameczku. I ktoś mówił o paragonach grozy, to paragony grozy są za postoje. Powiem wam szczerze, a nie za posiłek. O, to jest paragon grozy. osiem złotych za godzinę. Wiąz szypułkowy. Idę tutaj, za wstęp już nie chcę nawet do Ojcowskiego Parku. To idę zobaczyć. Tutaj czerwony, czarny, niebieski, wszystko w tamtą stronę, tylko grota Łokietka idzie w bok. No i dlatego trzeba najpierw było tu zobaczyć czterdzieści pięć, czterdzieści pięć w dwie strony, no to już jest dwie godziny, no i trzeba będzie jeszcze dorzucić. Pan tam mówił rzeczywiście sześć godzin, trzeba było sześć walić w ten automat. Po prawej jest ekspozycja przyrodnicza Muzeum Ojcowskiego Parku. Ciekawe, co będzie dalej. Ludzie na tyle samo. cztery godziny musicie e, niestety, ale machać i to wszystko. I tu coś się spaliło. Kawiarnia, coś tamtego. Tu idę. Góra. Tutaj też się coś zawaliło w Ojcowie. <laughs> Super. Idę dalej szlakiem. Bazar Wowki tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt pięć. Idę dalej dla was ulicą Ojców Street. O, uzdrowisko. Tutaj domki po prawej. Noclegi. Ciekawe, jak tu się dojeżdża tamtą stroną, drugą, żeby tu dojechać. Noclegu tu nie wziąłem. No. Numer dwadzieścia trzy Ojców na widoku, bo chyba więcej tutaj numerów nie ma. Podejrzewam. Tam jest też droga, a tutaj jest ta droga przez Ojców.
Willa Dulewiczówka, numer dwadzieścia pięć. Tak to wygląda tam pałac. No. Idę dalej. A wjechać nie da rady. E, droga się rozwala po drodze. O tu. Tutaj nawet są ślady. Także troszkę nie tak z tą płatnością. Jestem przeciwko czemuś takiemu. Jak się płaci, to się powinno reperować. No ale idę dalej. I coś optymistycznego. Tamtą stroną można było iść, przechodzić jedna na drugą. Ja idę wioską. Szlak czerwony, niebieski, czarny. Tam, gdzie będzie rozwidlenie, to dopiero tego. A ten na razie się idzie. I taka wioska. No, marudzę, co? O, tak to wygląda, proszę bardzo. Tutaj damy, że jest ten. O. Jedźcie na Dolny Śląsk. Karpacz, Szklarska. Oprócz tych grot chyba będzie ładniej. Rozbudowy nie ma tutaj żadnej. Tam pola sobie siedzą spokojnie i śpią. Ojców też tutaj jest. Podejrzewam, że noclegi troszkę droższe, ale byście mogli tutaj wjechać. O, tam strumyczek płynie. Ja idę tutaj górą. Wiecie, z moich opowieści z gór. I dlatego tak patrzę, czy to warte. Co wczoraj widziałem, dlatego to jest szok, co był wczoraj, ale dlatego tak, no zabudowa jest piękna, nie powiem, tych budynków. Tak. Te, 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 te. Takie zakopianki, bym powiedział, co? No wszędzie tutaj są budki, zapiekanki i jedzenie. Idziemy do pierwszego. A, Pieskowa Skała, to nie, to nie, to nie, to nie, wszystko stąd żółty dołącza, Ojców Centrum. dziesięć minut stąd. Nie. Trzeba czarnym iść, tutaj żółty się rozwidla na Sąpołoską. Źle tak oznaczone, kto się tego w prawo, pamiętajcie, Sąpołoska, a czarny chce iść czarnym, później na Łokietka i wrócić niebieskim. To będzie wsio. Zaraz zobaczymy.
I tutaj czarny skręca gdzieś. Uwaga, uwaga, czarna łamaga. W lewo? Nie wiem. Jest czarny na grotę. Pff, ja się gubię, to co dopiero inni. Niby można było tędy przejść, nie wiem. Dobra, lecim na czarny. Jeszcze pokażę pstrąg ojcowski, to jest stąd. Jakbyście chcieli. Sześć stawów, dwa, cztery, pięć, sześć, siedem. O. I tutaj jest czarny, to już widzicie taki łuczek, nie wiem ile to zajmie. I później niebieskim tu dołem i od Ojcowa górą. O, chyba, chyba jednak, nie wiem. Czarny, ale będzie człowiek dyszał. No i tyle. Nie pokazuję więcej. A droga taka, troszkę ludzi jest. Nie za dużo. Cztery osoby. Spokojna. Ech. Grota Łokietka, tu jest przystanek. Tak to wygląda. Nie wiem, piszę ślisko, idę w dół. I tutaj jest wejście A i B. Nie wiem, o co się rozchodzi. W każdym razie nie można robić y, filmów. No i będziecie musieli się obejść smakiem. Można tylko robić zdjęcia, ale nie wiem do własnych celów czy nie. No można zrobić zdjęcie. To też fakt. I jaskinia, proszę, pięć sekund i tyle mogę pokazać. Idzie duża grupa z przewodnikiem. Tam Łokietek był, jak prowadził z królem e, czeskim walkę. Niby przebywał. Tam była sieć pajęcza, on się z góry opuścił. Przybyli Czesi, zobaczyli, że sieć nietknięta, odjechali. osiem stopni temperatura, coś na rączki warto ubrać. Bardzo piękne widoki, takie pół korytarze, cudowne. Idę dalej. Tu jest czarny szlak, czarnym szlakiem tutaj do góry. Za mną ktoś tam idzie, a teraz bramą krakowską Ojców tutaj w dół. Proszę bardzo. Tędy. Zrobimy i tam przez Ojców się przejdzie. Będzie wszystko fajnie widać. Taka pętelka. Nie wolno tu wchodzić. O proszę, takie skałki są.
Niebieski szlak w dół. W Czechach to by było tak, że, że by mogli dać. I tu na szlaku z kijkami idę, a tutaj widzę, że te kamienie są tak higroskopijne, te wapienie, że się tutaj dużo ludzi ślizga, powiem wam szczerze. No i trochę skałek wapiennych w grzybach. O, nie mogę pokazywać drogi, bo oho, i się poślizgnąłem na tych schodach kamiennych niby. I tutaj takie te wapienne skały. Powiem wam szczerze, że przede mną jest taką migawkę zrobię. Ta brama krakowska, no niestety jest cała sesja rodzinna. Nie wiem, pokażę, uwaga. I brama krakowska. dziesięć sekund, bo wszyscy robią sesję rodzinną. I tutaj robię bramę ze zbliżenia, bo niestety, ale tutaj po prawej stronie stoją ludzie. To jest taka brama. Robią sobie sesję zdjęciową. Nie mogę zrobić. I Matka Boska jest tam, o proszę bardzo. Ktoś tam dał. Tu jest brama krakowska. No niestety nie zrobisz jej tej bramy tak w bok. A tam jeszcze jest. Pokażę wam, ktoś tam jest na mostku. Zbliżenie takie wysokie. I jeszcze to od dalej, nie wiem co to jest. To jest jakieś przejście. Zobaczcie jak daleko. Tutaj wszyscy obozują. Są ławeczki. Słyszycie płacze. Są dzieci. Wszyscy idą teraz do Ojcowa. I teraz nie, pokazuję te skały wapienne. Z góry. Tam jest Dom Pomocy Społecznej Zgromadzenia Braci Albertynów. Półtora kilometra. Zaraz wam pokażę rozwidlenie. Wszyscy za mną siedzą na ławkach. Jest z pięćdziesiąt do stu osób. I idę dalej. Ojców Centrum trzydzieści, Dolina piętnaście, Pieskowa, to to już nie. Gdzie jestem? Brama Krakowska, to było tu. Proszę bardzo, tu jest zamek, tutaj można sobie przejść. A co jest po drodze? Tutaj jest po drodze jakaś... Eee, zaraz. Oj Boże, gdzie ja jestem? To jest jaskinia Krowia. O tam, żem wyszedł. A tutaj jest trzydzieści dwadzieścia pięć metrów. Ławeczka. To jest jaskinia Krowia. Tak jest robiona. No jest wstęp taki o, że można wejść i się zanurzyć. Co nie?
I szlak biegnie tutaj, a ja chyba do ciemnej chciałem iść, ale chyba będzie zamknięte. Do jaskini ciemnej trzeba wejść taką ziu, ziu, ziu. czterysta metrów do góry. Tędy. Takimi schodami. Wejście o pełnej godzinie. dwadzieścia i dziesięć złotych było w dwudziestym trzecim roku. I po drodze o taki widok na te wszystkie urwiska. E, dalej ścieżką do jaskini. Wytyczona droga. I idę. Jaskinia ciemna. Przewodnik jest w jaskini. O tam osiemdziesiąt metrów długości. Tutaj są osiemdziesiąt, tylko tamta miała trzysta, dwieście udostępnione do zwiedzania. Proszę bardzo, tutaj też chyba nie będzie można udostępniać. Idę na taras widokowy przy jaskini. Ale super. I stanowisko Neandertalczyków. I tutaj proszę bardzo. O, o, jaki taras. Obozowisko. Proszę, tam jest obozowisko, a tam jest brama krakowska. O, proszę, jaki piękny widok. To jest brama krakowska, proszę, jak ja ją tutaj mam bliziutko. Dzięki temu, że ją mogłem ściągnąć. Tak? A tutaj jest obozowisko Neandertalczyków, którzy tutaj byli. Proszę bardzo, wszyscy weszli. Robią. I tutaj mamy wszystko o jaskini, wykopy. Krukowski, Kowalski, zielone tutaj były robione, tutaj jest czerwone, to tutaj jesteś tam, o. No to wszystko. Jaskinia ciemna, to czarne. Pomost widokowy, tunele. Chatka przewodników, proszę bardzo. Najdłuższa jaskiń w Dolinie Prądnika. To ja słyszałem, że osiemdziesiąt metrów jest udostępnionych, dwieście dziewięć długość. Archeologiczne stanowiska. Kości dłoni dziecka przed stu piętnastu tysięcy lat. I obóz myśliwski, ten, który pokazywałem.
I droga z jaskini ciemnej, proszę. Tak to wygląda. O, asfaltówa, a tam po tamtej stronie jest ten szlak. Równolegle. Są stawy te pstrągowskie. Tu jest przejście. No i asfalt. No i w sumie koniec wsi. No nie ma nic. Tam jaskinia ciemna, to jeszcze dodam, że osiemset tam nietoperzy, coraz więcej jest. Liczą je, zamykają jaskinię, jak jest sto pięćdziesiąt. I nasz Józef Poniatowski tam był. Przyjęcie takie mu zrobili. Tam pochodnie i tak dalej, i tak dalej. Wykarczowali las, żeby wjechał. No i później jest z tego, tam jeden przysłał malarza nadwornego, który wymalował pełno różnych obrazków, ale to już możecie w Muzeum Narodowym podziwiać. No i tak to wygląda z drogi. Kilka domków, pokoje gościnne i to jest cały Ojców. Oprócz tych rzeczy, które jaskiń, bramy, no, no to nie, nie wiem, czy tak jest taki zachwyt. No tutaj jeszcze prosta i koniec. I tutaj wolne działeczki, pokrzywy i po prawej tu są, po lewej, uwaga, kleszcze, potoczek i znowu po prawej też jakieś tutaj są. No i nie wolno tu wejść, tylko trzeba iść na piechotę. Fajno jest, tylko że nikt nie wie ile, na ile wykupić bilet. Czy pięć, czy sześć godzin. <clears throat> Nie ma informacji, ja wam mówię na pięć co najmniej przy dwóch jaskiniach i przejściu takim jak ja. A jak będziecie chcieli jeszcze zamek, to idziecie, wykupicie na godzinę jeszcze. I takie ładne chatki rzeczywiście. A tutaj po lewej stronie będą rozwalone. Nie wiem, czy je będą restaurować, czy nie. Ach, trochę tutaj zarosło. Nie wiem, czy je... Teren prywatny. Nie wiem, czy je zdołam pokazać. O tu piękne te chaty, ale no nie wiem, czy będą nowe, czy taka jedna, jeszcze jedna, czy one będą odbudowane, to nie mam pojęcia. I druga, chociaż może nie, bo już by coś się, ktoś się zainteresował. I tam jest <coughs> dyrekcja, no niestety teren prywatny, mogą robić co chcą. Dyrekcja i parking, trzeba się śpieszyć, bo już mam mało czasu na ten, Na, na co? Na wykupienie tego biletu całego. O, tutaj nie ma potoku. Przejdzie na skos. No i tyle. Jak będziecie chcieli jeszcze, to wykupicie bilet na zamek już.